Paul Ekman, psycholog emocji, twórca systemu kodowania ruchów twarzy, kompleksowej metody opartej na anatomicznej wiedzy służącej do opisu widocznych ruchów fizjonomii, by wspomagać klasyfikację różnorodnych ekspresji emocji. 6. Podniesienie policzka. 12. Ściągnięcie kącików ust. 25. Lekkie rozwarcie ust. Szczery uśmiech niekontrolowany. Wymieniając 25 na 24, zaciśnięcie warg. Szczery uśmiech kontrolowany. Pozbywamy się 6 i 12, uśmiech nieszczery, przybierany przede wszystkim ze względu na presję społeczną. Ale przecież co to szkodzi? Przez to jesteśmy pozytywnie odbierani przez innych.
Przeciekać i dociekać mają wspólny źródłosłów i pochodzą od ciek.
Ale wiesz co, weź uśmiechnij się ty do tej babci.
Skoro dociekać oznacza.
Halo, pani z przodu? Ktoś pani umarł? Słyszymy ząbki.
Taka ładna panna, ale kawalera nie będzie mieć z taką miną.
Hej, babo, co ty taka wiecznie wkurzona? Przestań straszyć ludzi tą twarzą. He, i od razu lepiej.
A co ty taka naburmuszona? Bozia dała buzię, żeby się uśmiechać.
O, hej, smutasie. W tej maseczce ledwo ci poznałam, ale widzę, że mina ta sama.
Proszę się nie dziwić, że panią tak odbierają. Kobiety powinny okazywać zainteresowanie uśmiechem.
Hej, Buziu, uśmiech.
To nie jest tak, że nie cieszę się życiem, że jestem przybita, ponura. To nie jest tak, że ciebie nie lubię. Nie interesuje nas, dlaczego ktoś się nie uśmiecha. Może nie chce, może wstydzi się swoich krzywych zębów, a może po prostu ma taką twarz. Ale jeżeli ty potrzebujesz, żeby ktoś się dla ciebie uśmiechnął, żeby pokazał, że w danej sytuacji czuje się dobrze, to po prostu zrób coś, żeby tak było.